Witam serdecznie, nazywam się Piotrek. Mój kanał będzie się nazywał Betoniarz w Norwegii i będzie śledził losy mojej pracy. Tak jak już mówiłem, mieszkam na stałe w Norwegii. Pracuję w betonie. O, tu akurat odjeżdża kolega. Przywiózł mi beton. Taką, proszę bardzo, oto betoniareczką. 11 kubików. Lejemy sobie beton. Ja dokładnie jestem operatorem pompy, tudzież pompogróżki. Lejemy różne ściany, fundamenty i tak dalej. I będę chciał na tym kanale pokazać Wam troszeczkę kulisy mojej pracy, potłumaczyć, na czym polega ta praca. Może to kogoś zainteresuje. Dzisiaj lejemy taką ścianę. Lejemy sobie beton. Tutaj jest moja maszyna. To jest pompogróżka marki Cifa na podwoziu Volvo. Jest to całkiem dobra maszyna. Na niej się uczyłem pracować. Zaczynałem na niej swoją przygodę z betonem. Proszę bardzo, tutaj jest beton w środku. Wylaliśmy już tutaj taki jeden mały fundamencik. Pompa ma 28 metrów zasięg rurociągu całego. 85 barów ciśnienia roboczego w maksymalnym ustawieniu. Wylaliśmy już przed chwilą taki mały fundament. Mały, nie mały. Tak jak mówiłem, bo musiałem przerwać, bo dzwonił do mnie kolega, jedzie do mnie z kolejną dostawą, z kolejną gruszką betonu. Tak jak mówiłem, wylaliśmy tutaj taki fundament, na którym będzie potem dalsza część tej potężnej ściany. Wylaliśmy ten fundament betonem B45 SKB. SKB to jest taki beton, który leje się w ścianę, który ładnie się rozpływa w ścianie. Nie trzeba używać wibratora. On się ładnie rozpływa i wychodzi ładna ściana, tak jak tutaj na przykład już wcześniej była wylana. Nie ma żadnych, jak my to mówimy w żargonie betoniarzy, raków, czyli tak zwanych dziur. Beton ładnie się rozpływa na lustro. Tak.
Tutaj wylaliśmy właśnie ten fundament 8,7 kubika, jak już mówiłem. Teraz czekam na kolejną dostawę, przyjedzie kolejna gruszka i będziemy kontynuować tą ścianę. Zalaliśmy jakieś 3-4 kubiki w tą ścianę i czekamy na następną gruszkę. Co mam powiedzieć więcej? Myślę, że w kolejnych odcinkach będę chciał Wam pokazać, na czym polega praca operatora pompy albo pompogruszki, jak w tym przypadku. Będę chciał na pewno tłumaczyć dla początkujących, jak należy zacząć start betonu, bo jak wiecie czy nie wiecie, beton bardzo ciężko się pompuje. To nie jest woda, to nie jest płyn, to jest beton, czyli to jest kamień, cement i woda z różnymi dodatkami. To nie jest tak łatwo, jeżeli rury są suche. Chciałbym Wam też pokazać procedurę startu, procedurę kończenia, czyszczenie rurociągu, ewentualne potem mycie gruszki. Jest tu dużo różnych takich tematów, co niektórzy nie wiedzieli. Na pewno myślę, że to zainteresuje, bo jak ja zaczynałem pracę, uczył mnie kolega taki serdeczny, Michał, pozdrawiam go gorąco. On mnie uczył całej roboty, nauczył mnie obsługi tej maszyny. On też pracujemy w tej samej firmie. I pamiętam, było mi ciężko, bo to nie było takie proste. I próbowałem znaleźć różne takie filmy na YouTube, ale no nie znalazłem takiego stricte kanału, który by tłumaczył, pokazywał różne takie triki, różne takie sztuczki, które pomagają pompiarzom przy starcie pracy na betonie, tak jak się zaczyna. Było bardzo ciężko, bo pompa się potrafi zapchać, beton się potrafi separować. Klienci stoją zdenerwowani, bo czekają, chcą kontynuować pracę, a ty stoisz, się denerwujesz. No i na pewno zaoszczędzi to dużo nerwów i stresu innym początkującym pompiarzom. To dlatego to myślę, że to będzie miał mój kanał na celu. Będzie miał na celu pomoc innym ludziom, którzy będą chcieli zacząć przygodę z pompowaniem betonu. No jeszcze mam jego samochodu takie piękne Volvo FMK. Jest też akcent naszej polskości. Jest tabliczka z godłem, z orzełkiem. Bo tak jak już mówiłem, znajdujemy się w Norwegii, ale ja jestem Polakiem i noszę w sercu orzełka.
Na razie czekamy. Przyjedzie auto, będziemy pompować beton. Postaram się jeszcze coś domontować, jakiś kolejny film. Mam nadzieję się, że Wam spodoba kanał. Piszcie w komentarzach, o czym byście chcieli wiedzieć. Będę starał się odpowiedzieć Wam, coś podpowiedzieć, pomóc. I zaczynamy. Betoniarz w Norwegii. Do zobaczenia.